Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi, z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź: Nadeszła godzina, aby został uwielbiony Syn Człowieczy. Zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto miłuje swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. A kto by chciał mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Nie właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, uwielbiam imię Twoje. Wtedy rozległ się głos z nieba i uwielbiłem i znowu uwielbię. Tłum stojący usłyszał to i rzekł: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony, a ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To powiedział, zaznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Duchu Święty, przyjdź, prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy, objawionej nam z nieba. Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy z całością, a jej światłem oświeceni w dobrem będziem utwierdzeni.
Kochane dzieci, drodzy rodzice i wy wszyscy zebrani. Dzieci przyniosły krzyże. Właśnie ten czas jest rozesłany krzyżami. Dziś mówimy najczęściej o krzyżu, o krzyżu Jezusa Chrystusa. Chciałbym, kochane dzieci, aby ten krzyż, który macie w swoich dłoniach, żeby zawsze był w waszym życiu, żebyście go zawsze szanowali, żebyście zawsze pamiętali o nim i zawsze do niego się modlili. Wracacie teraz na swoje miejsca. Moi drodzy, tydzień temu zapowiadałem, że dzisiejsza składka będzie ta inwestycyjna. Kto tam pamięta, to fajnie. A dziś chciałbym kontynuować nasze spotkania rekolekcyjne. Spotkania rekolekcyjne. Tydzień temu mówiłem o modlitwie i o mszy świętej. Modlitwa to rozmowa z Panem Bogiem. I ta modlitwa powinna być codzienna, ranno, wieczorna. Tą modlitwą będzie znak Krzyża Świętego, tą modlitwą będzie, tym najwyższym wyrazem będzie właśnie msza święta. Pamiętajmy, o czym mówiłem, żeby nie było w naszym życiu niedzieli czy święta bez mszy świętej. Żeby nie było tak, że ja nie mam czasu, że ja jestem zmęczony, że ja coś muszę wyjechać. Nie. Jest niedziela, ja jestem w każdą niedzielę na mszy świętej jako dziecko, jako młodzież, jako dorosły. Natomiast w dniu dzisiejszym chciałbym powiedzieć o spowiedzi świętej. Co to jest spowiedź? Spowiedź jest to pójście do konfesjonału i wyznanie grzechów. Grzechów, czyli coś, co było przekroczeniem przykazania Bożego, czy też przykazania kościelnego. Grzech pochodzi od samego szatana, od złego. To właśnie szatan jako pierwszy powiedział Bogu nie. Nie, bo zbuntował się. Rozróżniamy trzy rodzaje grzechu. Grzech ciężki, grzech lekki, grzech cudzy. Grzech lekki to ten, który może z jakiejś takiej małej materii jest popełniony, jakieś tam złe słowo, jakieś tam niestosowne odezwanie się, może brak modlitwy wieczornej, rannej, a grzech ciężki Jest to na przykład zaniedbanie, niebycie na mszy świętej w niedzielę, jakaś tam kradzież, jakieś tam takie duże, duże grzechy. I oczywiście jedno jest bardzo ważne, grzech ciężki jest wtedy, kiedy czynimy to świadomie. A więc nie przez zapomnienie, ale świadomie wiem, że to jest złe, a to ja jednak czynię. Nie można też mówić, jak to czasami ktoś powtarza, zapomniałem być na mszy świętej. Nie, tego nie można zapomnieć. Chyba że ktoś już jakoś wszedł w taki rytm, że mu to jest obojętne, to wtedy rzecz jasna będzie mówił, zapomniałem, ale to nie jest jako zapomnienie. Grzech cudzy jest wtedy, jeżeli czynimy coś za namową kogoś. Na przykład gdybym szedł tam z kimś z was i w pewnym momencie powiedział, chodźcie tutaj, wybijemy szybę w sklepie, coś tam zawsze nam się znajdzie, coś będziemy mieć. I oczywiście ten ktoś by mnie posłuchał. Wtedy oczywiście ten, kto mnie posłuchał, będzie miał grzech, ja również, ale ja będę miał większy, ponieważ ja kogoś do tego grzechu namówiłem. Moi drodzy, to jest właśnie takie przypominanie sobie pewnych rzeczy, które są w naszym życiu, tych rzeczy, które nazywamy grzechami. To takie przypominanie nazywamy sumieniem. Sumienie jest to głos, który nam mówi, nie rób tego, rób to. Nie rób tego, bo złe, rób to, bo to jest dobre. I właśnie to sumienie powinno być takie wyostrzone, nie takie zagłuszone, a nic się nie stało, inni też nie chodzą, inni też tak mówią. Nie, ja mam mówić tak, ja mam mówić tak, jak należy mówić, a więc moje słowa zawsze powinny być słowami dobrymi. Rachunek sumieniem powinniśmy właśnie pielęgnować i starać się, aby ono było zawsze jak najlepsze. Będzie, moi drodzy, teraz, aby się dobrze wyspowiadać, będziemy chcieli spełnić 5 warunków dobrej spowiedzi. Ale zanim przystąpimy do spowiedzi, pamiętajmy, żeby sobie przypomnieć, kiedy ja ostatni raz byłem do spowiedzi świętej. Nie, że nie pamiętam kiedyś tam, nie. Może to nie musi być dokładnie, że to było 28 czerwca, lipca, czy tam któregoś lutego, ale że to było 2 miesiące temu, około 3 miesiące temu. Pamiętajmy również, żeby powiedzieć, czy było to moje odmówienie pokuty.
I teraz rachunek sumienia. Wszystkie 5 warunków dobrej spowiedzi, które są, one jak gdyby na siebie zachodzą. Nie ma tak, że ten jest oddzielnie, ten jeden na drugi zachodzi. Rachunek sumienia. Czy jest to moje przypomnienie sobie grzechów? Tych grzechów, które popełniłem od ostatniej spowiedzi świętej. Grzechy. I wtedy ja sobie również czynię żal za grzechy. A więc wiem, że zaniedbałem mszę świętą, wiem, że coś tam złego powiedziałem i ja za te grzechy żałuję. Ja chcę, żeby z nich się poprawić, żeby było lepiej, żeby nie było tak, że nic się nie stało. Ja muszę o tym pamiętać. Ja wiem, że tym grzechem ja obraziłem samego Pana Boga. Nie może być żal, bo mamy dwa rodzaje żalów za grzechy. Żal doskonały i mniej doskonały. Mniej doskonały będzie wtedy, kiedy ja będę żałował za dany czyn, który popełniłem, bo się boję, że mi udowodnią, że ja zabrałem te 20 złotych, bo tato się zorientuje, że coś tam źle zrobiłem, ale ma być ten żal doskonały, że ja żałuję, ponieważ ja swoim grzechem obraziłem samego Pana Boga. I czyniąc żal za grzechy, ja postanawiam poprawę. Ja chcę się zmienić. Pamiętajmy, ja nie przysięgam, czasami ktoś mówi, przysięgam, że już więcej tego nie zrobię. Nie. Ja po prostu obiecuję, ja chcę. Wyjdzie, to dobrze. Nie wyjdzie, będę się starał, żeby na następny raz było lepiej. A więc ja postanawiam poprawę, żeby po prostu lepiej czynić, żeby być lepszym człowiekiem. Kolejnym warunkiem to będzie spowiedź. Spowiedź jest to wyznanie grzechów, wszystkich, które pamiętam. Czasami, moi drodzy, gdzieś tam się zdarza, że widzę, ktoś był do spowiedzi i za chwilkę z powrotem, proszę księdza, bo jeszcze zapomniałem powiedzieć to czy to. Nie, moi drodzy. Przy już wypowiedzeniu wszystkich grzechów mówimy tak: więcej grzechów nie pamiętam. Za te i wszystkie serdecznie żałuję. Czyli za te wypowiedziane, jak również za te zapomniane, które z pewnością będą, ale za wszystkie serdecznie żałuję. Czyli nie trzeba się wracać z powrotem i mówić, że jeszcze tego czy tego zapomniałem. Pamiętajmy również, że spowiedź ważna będzie wtedy, jeżeli powiemy całą prawdę, nie półprawdę. Powiedz, że no jechałem za szybko.
Ale powiedz, że na skutek tego spowodowałem wypadek, no i niestety ktoś się znalazł w szpitalu. Czyli z jednej strony powiedziałem prawdę, bo jechałem za szybko, ale z drugiej strony nie powiedziałem całej prawdy. Bardzo często mówię jeszcze taki jeden przykład, którego się zawsze wszyscy, no uśmiech jest na twarzy. Jeżeli ktoś by przyszedł do spowiedzi i powiedział, proszę księdza, ukradłem sąsiadowi sznurek. No to bym sobie mógł pomyśleć, no matko, no sznurek, po co mu był sznurek potrzebny? Ale powiedz, że na tym sznurku była uwiązana krowa. Z jednej strony powiedział prawdę, no bo ukradł sznurek, ale nie powiedział całej prawdy. Dlatego, moi drodzy, spowiedź jest to wyznanie wszystkich grzechów i oczywiście całej prawdy. I moi drodzy, jest ostatni warunek, zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu. Panu Bogu, czyli jest to odmówienie pokuty, którą ksiądz zada. Pomyślmy, ksiądz zadał mi pokutę, mówić modlitwę pod Twoją obronę, Aniele stróżu mój, czy jakąś inną. Ale tak naprawdę za te moje grzechy chyba pasowałoby trochę więcej się pomodlić, <clears throat> więcej przeprosić Boga, niż tylko to właśnie Ojcze nasz czy zdrowaś Maryjo. Czy można więcej się pomodlić? Oczywiście, że tak, ale żeby to było. I druga część, zadośćuczynienie Panu Bogu, to mówiłem przed chwilką, i bliźniemu. Na czym to polega? Nie wystarczy tylko powiedzieć, że coś złego zrobiłem, ale to należy naprawić, przeprosić, oddać, naprawić, zrobić tak, żeby to było wszystko, żeby było dobrze. Istnieje, moi drodzy, coś takiego, takie słowa: proszę, dziękuję, przepraszam. Że czasami jest tak, że niektórym to nie może przejść przez gardło. Przepraszam, proszę, dziękuję. Albo może nie znają takich słów, albo może wielka duma nie pozwoli im, żeby te słowa wypowiedzieć. Starajmy się, aby właśnie umieć powiedzieć to słowo. Przepraszam, że cię obraziłem, że coś złego powiedziałem, że coś tam nakłamałem. Po prostu przepraszam. Jest to takie piękne słowo, które tak wiele znaczy. Jak często się spowiadać?
Moi drodzy, jeżeli ktoś by chciał, żeby przystępować do Komunii Świętej, no, w każdą niedzielę, czy nawet w dzień powszedni, codziennie, to ta spowiedź powinna być przynajmniej raz w miesiącu. Ktoś powie, ja tam nie mam grzechów, ale z tych nawet najmniejszych, to wtedy jest pomnożenie tej łaski uświęcającej w każdym z nas. Czasami ktoś powie, a ja nie mam grzechów. Moi drodzy, nie pamiętam, w jakimś tam wywiadzie papież święty Jan Paweł II powiedział, że bo dziecko zapytało, jak się często spowiadam. Spowiada się co tydzień. Ktoś tam zapytał, ale z czego? Papież wtedy powiedział, że czasami w czasie audiencji no ludzie cisną się do mnie, tak mówił. Czasami ktoś mnie tam złapie za rękaw i czasami spojrzy i tak sobie kiedyś pomyślałem, no mogliby to delikatniej zrobić, mogliby mnie nie szarpać, ale mówi, ale to ja przecież wiem, że ludzie pragną tego. Ja za to Boga przepraszam, że ja tak o tym kimś powiedziałem. Tak sobie wtedy pomyślałem, przecież też byłem na niejednej audiencji z papieżem Janem Pawłem II. Też czasami było, że tam gdzieś człowiek wyciągał tą rękę, żeby chociaż papieża dotknąć. Czy to było takie wszystko w porządku z mojej strony? Też mam swoje siły, też mam swój czas. A takie czasami moje zachowanie, właśnie, ale papież to widzi, że tak nie powinno być z jego strony. I pomyślmy teraz, jak to jest u nas. Czy może nie pasowałoby, żeby ta spowiedź była właśnie częściej? Nie więc ta spowiedź będzie w miarę możliwości jak najczęściej. Tutaj w kościele jest ta możliwość przed każdą mszą świętą, a więc starajmy się, żeby to było tak, jak należy. Wyznawanie więc właśnie wszystkich grzechów, to jest ta spowiedź ważna, bo świętokradzka będzie, jeżeli będzie coś zakłamanie, jeżeli będzie coś niedopowiedziane, zatajenie, a gdyby się coś takiego zdarzyło, jak najszybciej iść, moi drodzy, drugi raz do spowiedzi i powiedzieć, że byłem wczoraj, byłem przed chwilką, po prostu no, wstydziłem się, bo znam tego księdza. No i co powiem, że zabrałem tam mamie, zabrałem mężowi, żonie 20 złotych. No po co to sobie utrudniać życie? Po prostu chcę powiedzieć, żeby było wszystko w porządku. Moi drodzy, w najbliższym tygodniu, w tym tygodniu będzie spowiedź. Chciejmy znaleźć ten czas. O tym jeszcze będę mówił, żebyśmy te święta wielkanocne przeżyli w pojednaniu z Bogiem. Amen.